Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję wam bitwę czołgiem Panzerkampfwagen B2, czyli taki jak mamy francuski B1 na czwartym poziomie, tutaj też jest ten czwarty, tylko że w wersji niemieckiej. A tym czołgiem kieruje Nimal z klanu 5 IB. Wraz z jego jest kolega plutonowy Ezio Audiotore 1. Też z tego samego klanu. I panowie jadą dwoma unikatami, tak jakby można powiedzieć, ponieważ ta BT2 ma blokadę matchmakingu, czyli zawsze ją rzuca na te czwarte tiery. Jest rzadko spotykana. Czemu? To powiem już za chwilę. Jak można ją zakupić, to powiem już na końcu odcinka. Jak pewnie zauważyliście, kolega wiezie całą chmarę pocisków goldowych, dlatego że ten czołg posiada jedną wadę i bardzo, bardzo, bardzo dotkliwą, czyli 55 penetracji na zwykłym i 90 na goldowym, czyli o 40 więcej przebicia mają te pociski goldowe, dlatego nie da, czasami nawet to art nie przebija na zwykłym pocisku, więc tak to widać. Jak widać, no plutonowy trochę za daleko się zapuścił i niestety zginął, ale kolega, jak widać, płynie dalej. Jak widać, kolega wiezie dość bogaty zestaw, czyli duży zestaw latacza oraz dużą apteczkę. I przypomnę jeszcze, że ta seria ma na celu pokazywania dobrych bitew z dobrymi wynikami oraz omawiam te czołgi, których rzadko nie ma. I proszę, widzicie, BTSV to jest radziecki. Widzicie, bardzo dobra lufka. Oni nie wiedzą, kiedy strzelać nawet w niego. Dobra. No widzicie, bardzo ładnie mu idzie. No i co? 1-1, 12 minuta. Przepraszam. Minuta 30 się zbliża. I kolega ma trochę tam obrażeń nastukał. Jest 1-1. No B2 to jednak lufka na tych poziomach. Tak jak Tiger na siódmym. Powiem szczerze, że kolega bardzo dobrze gra ruchową. No proszę. Pierwszy frag i 3-3 jest. Idziemy dalej. On tam wychyli się. O. Widzicie, niepotrzebnie oni się wychylają, oni sami to chcą zrobić. O, taki darmowy damage ma kolega, taki jakby strzelnicy można byłoby powiedzieć. O, Matilda po drugiej stronie. To nie za dobrze.
Zniszczony. Co dalej? O, proszę. Chicha. Jaki mamy wynik? Jest 5-7. Kolega ma 2 fragi i 11 minuta 30. I o dziwo kolega został sam na flance tej. Zobaczcie, Matilda z tyłu, z przodu Panzer 38 NA i Chicha z przodu. Zobaczmy. No to za niski, on go nie przebije, nawet nie wie, gdzie strzelać. O, jednak przebił. Ciekawe, gdzie celował. Czekaj, tego nie wiedziałem tego snajperskiego. Gdzie on go przebił? A, dobra. Tutaj. Ja niestety nie mam tego czołgu i nie powiem wam za bardzo, gdzie go można przebijać, ale spróbuję to powiedzieć. Jak widzicie tutaj, o, gdzie ta jest niby taka pokrywa jakby po lewej stronie, to tam należy strzelać. Tam ma mięciutko ten czołg oraz tutaj tak, zobaczcie, tutaj po prawej stronie jest taki jakby cycek, no nie, to tam można tak, bo tam zobaczcie, tam jest kąt prosty. Widać, kolega dosyć mocno obrywa trochę, można by powiedzieć szczerze.
Das muss wehtun.
O, widzicie, taki niby papier, ale odbił. Mamy 11, 10, minuta 10. Kolega ma 5 fragów oraz 183 HP mu zostało. Jak na razie nie zużył żadnego zestawu naprawczego ani apteczki, nawet gaśnicy nie zużył. A niemieckie czołgi się rzadko palą, szczerze powiem. Sam jestem ulubieńcem niemieckiej myśli technologicznej i stwierdzam, że rzadko bardzo się palą. Dobrze. Jutro postaram się nagrać następny odcinek oczami czołgisty. Może spróbujemy coś z innej gry nagrać też. Możemy zobaczymy jutro. A więc tak. No kolega teraz będzie się uganiać z tymi czterema czołgami i trzema właty. I czołg z warty. No i Kecho ucieka. Powiem. I zobaczcie na rozmieszczenie drużyny. M2 Medium Campi, prawda? No to trochę takie, ale rób to co chce ta. Ten kolega by mógł założyć tak, szczerze powiem. No DW2 to ma słabą penetrację i można sobie pomarzyć, żeby przebić ją ze zwykłych pocisków. O, artyleria się znalazła.
No i widzicie, to jest dobry pancerz, bo tutaj za bardzo nie wiedzą, gdzie go przebijać i to jest plus właśnie. Czyli tak na początku trzeba artylerię zniszczyć, bo to zagrożenie go na strzała kolega. Dobrze, teraz powoli, bo to nie wolno się teraz śpieszyć. Oho, chyba w leżaka uderzył. Zabrał tylko 8 HP. O, w gąskę poszło teraz wieżę. I mamy 6 fragów. A kurde, nie trafił. Szkoda, szkoda. I uwaga. Dobrze. A kurde. Powiem szczerze, że... O, i koledzy się właśnie skończyła goldowa amunicja. To trochę smuci, ponieważ trochę będą teraz dingi. Ale artyleria została na ogródku, więc... O, to nie wiem, co ten Covenanter zrobił, szczerze powiem. Nie wiem, może zawału dostał i skręcił na lewo. Nie wiem. Dobrze. Mamy 14, 11, 6, 40. I kolega ma 7 fragów, zostało mu 91 HP. Więc tutaj teraz trzeba, artyleria ma go na strzała. Więc trzeba teraz bardzo ostrożnie zagrać, żeby artyleria nie trafiła. Dobrze. A, właśnie, jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, to ja mam minimalne, ponieważ karta graficzna mi się spaliła, a na poprzednim odcinku to tak zrobiłem na wysokich, ale się zacinało, więc stwierdziłem, że nie chciałem tak nagrywać, więc... No, nie chciałem tego po prostu zrobić. Ale nic, wracamy do bitwy. Piąta minuta się zaczęła. I kolega jedzie szukać w poszukiwaniu arty. Jak na razie była, ostatnio widziałem na C7, ale nie ma jej dalej. Więc zapewne jest tutaj na tym wzniesieniu po lewej, to teraz kolega będzie mijał. Tak naprawdę to już jest koniec bitwy, no bo artyleria nie zniszczy go. I oni wygrają, no bo to jest pewne przecież.
O, proszę, się znalazła. Kolega się tylko za... No i właśnie teraz prawie ręka koledze zadrżała. I mamy ósmy frag, czyli szama, oko mnie swędziało. To co? Bitewka ładna. A więc tak, proszę, oto wynik. Kolega zarobił z premium 46 980 oraz medale. Oczywiście MK, medale śmiecie, jak to nazwałem inni, High Caliber oraz Top Gun. Ciekawe, dlaczego nie ma Idea, to jest... A no tak, bo jest od piątego tieru już. Kolega zadał 1829 obrażeń, zrobił 8 fragów i 1342 bazowego expa. No to jest dobry wynik. 317 przyjął, 56 oddał strzałów, został trafiony 46. No niestety kolega zarobił, o dziwo, strzelał tylko z golda. No bez premki to by stracił 13 tysięcy, a tak to zyskał 2221. Zobaczcie, 43 200 tysięcy amunicja. To bardzo dużo. 9 minut meczyk. No co, meczyk bardzo ładny. Liczę, że moje filmiki się będą wam podobać. Jutro postaram się zrobić następne, a tymczasem się żegnam z wami. Do zobaczenia i cześć.